Sponsorem Jezioraka jest grupa Energa z grupy Orlen. Witamy bardzo serdecznie pana Daniela Koguta, trenera Błękitnych Orneta. Bardzo poprosimy o ocenę dzisiejszego spotkania.
Witam serdecznie. Na początku gratulacje dla trenera Wojtka Figurskiego i całego Jezioraka. Bardzo ciężki mecz. Spodziewaliśmy się, że, że w Iławie będą bardzo trudne zawody. Chciałbym powiedzieć, że mamy duże problemy kadrowe. Przyjechaliśmy tu w szesnastu, w tym na ławce sami juniorzy, siedmiu młodzieżowców w pierwszym składzie. Chcieliśmy, wiadomo, wygrać ten mecz. Wyszliśmy ambitnie. Niestety pierwsze minuty przyniosły kolejne kontuzje. Musiałem dokonywać roszad w składzie. Walczymy dalej, tak? Nie poddajemy się. Przegraliśmy dzisiaj ważne spotkanie. Zostały nam cztery finały. Zostały cztery mecze do końca. Będziemy robić wszystko, żeby być jak najwyżej w tabeli na koniec. Wiadomo, że na koniec będziemy patrzeć w tabelę trzeciej, czwartej ligi i zobaczymy, co nam to przyniesie. Ale musimy ambitnie podejść do tematu, do tych czterech spotkań i z wiarą w to, że po prostu utrzymamy się w tej lidze i dążyć do tego, żeby przynajmniej zagrać w tych barażach o utrzymanie, tak? Nic więcej w sobie nie mam do dodania. Gratuluję dla Jezioraka i życzę powodzenia w kolejnych meczach.
Wojciech Figurski, trener piłkarzy Jezioraka Iława. Gratulujemy zwycięstwa, ale trzeba przyznać, że pod koniec była niepotrzebna nerwówka.
No tak naprawdę wszystko się zgadza, tak? I idealnie rozpoczęliśmy sobie to spotkanie, szybko zdobywając bramkę. Za kilka minut mieliśmy korzystną sytuację na podwyższenie rezultatu, której nie wykorzystaliśmy, tak? I, i no można powiedzieć, że te, ten dobry początek nas nieco uśpił, tak? Bo, bo tych sytuacji już zaczęliśmy od tego, od tego czasu już tak no nie, nie, nie tworzyliśmy, jak to było w początkowych e, minutach spotkania, tak? Natomiast no, no zaczęli, za, zakończyliśmy tą pierwszą połowę jednobramkowym prowadzeniem, tak? Mieliśmy wszystko pod, pod kontrolą, można powiedzieć, tak? I podwyższyliśmy rezultat na dwa do zera po, po świetnej akcji indywidualnej Radka Galasa i precyzyjnym uderzeniu Michała Kwiatkowskiego i wydawałoby się, że tutaj żadna krzywda nam się już w tym meczu nie może, nie może stać, bo, bo trzymaliśmy przeciwnika daleko od naszej bramki, dalej prowadziliśmy e, grę, no ale niestety, no, bo po błędzie indywidualnym przeciwnika tak naprawdę do pierwszy strzał e, w światło bramki i, i straciliśmy gola, który faktycznie gdzieś sprawił, że Czy ta końcówka może nie tyle co była nerwowa, tak, bo mieliśmy no, dwie znakomite sytuacje jeszcze na, na zdobycie trzeciej bramki, na, na trzy do jednego i na zamknięcie tego, tego spotkania, tak, no natomiast no, trzeba przyznać, że w tej dziewięćdziesiątej trzeciej minucie, kiedy a, goście mieli rzut wolny ze środka boiska, tak, to gdzieś no, te demony z meczu w Ornecie właśnie, kiedy dostaliśmy bramkę w doliczonym właśnie czasie gry, tak w podobnej sytuacji, ale no, tym razem uchroniliśmy się, także, także na pewno no, mecze pod nasze dyktando, tak, tutaj mieliśmy, uważam, olbrzymią przewagę, mogliśmy strzelić e, więcej bramek, ale, ale no naprawdę ja jestem zadowolony z postawy chłopaków, wygraliśmy dwa do jednego, tutaj nie mam zamiaru jakoś na, narzekać czy wybrzydzać, tak, bo wiedzieliśmy, że gramy z zespołem, który traci bardzo mało bramek, tak, i to się dzisiaj, to się dzisiaj potwierdziło, że ta organizacja gry defensywnej drużyny Ornety jest na, na solidnym poziomie, no nam niestety nie udało się zagrać na, na zero, ale no, aczkolwiek to też jest postęp, bo, bo tych bramek tracimy, tracimy na pewno mniej niż w tamtej rundzie, także cieszy nas zwycięstwo, musimy szybko się zregenerować i, i przystępujemy do, do środowego meczu z Polonią Lidzbark Warmiński pełni wiary i nadziei w zwycięstwo.
Dziś mogliśmy w kadrze meczowej zobaczyć między innymi Michała Foja. Jak wygląda etap wprowadzenia, Micha- wprowadzenia Michała do zespołu po kontuzji?
Michał od kilku tygodni już e, trenuje z nami z niemal pełnym obciążeniem, także, także myślę, że kwestią czasu jest, kiedy, kiedy Michał pojawi się na boisku. Oczywiście no, no tego czasu e, rozbratu z piłką, który trwał blisko dwa lata, to nie da się nadrobić w kilka tygodni. Tak? Natomiast no, Michał z każdym, z każdym mikrocyklem prezentuje się coraz lepiej i, i jestem zadowolony z tego, jakie postępy czyni, także, także mam nadzieję, że jeszcze w tej rundzie zobaczymy go na boisku.
Czyli pewnie poprzeczki na treningach łamie.
Tak, Michał ze swoich atutów nic nie straci, no tej przerwy akurat e, te silne uderzenie z dystansu jest dalej Michała mocną stroną, tutaj no, tego można powiedzieć, że Michał nie zapomniał, także, także, także no myślę, że tutaj głównym, głównym takim obszarem do, do poprawy Michała będzie dyspozycja fizyczna, tak, bo, bo te umiejętności takie typowo, może nie powiem, że, że piłkarskie akurat w przypadku Michała, tak, ale gdzieś te, te obycie z piłką tutaj tego za bardzo się nie, nie zapomina, natomiast tak, no gdzieś ta, ta praca fizyczna jeszcze, jeszcze na pewno nas czeka.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Życzę trzech punktów nie tylko w kolejnym, ale także w następnych spotkaniach. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.